cześć. Dzisiaj będzie duże wyzwanie związane z odpaleniem tego live'a, ale zobaczymy. Może nam wyjdzie. Elegancko. I wycisz tam proszę. Okej, no to mamy pierwszy sukces. Teraz jeszcze Kasię zaproszę i będziemy mieli już pełnię sukcesu. Wprawdzie troszeczkę inaczej nam się wyświetla niż na... niż na... Mm, ach, no widzisz, no i źle wyszło. <laughs>
Jesteśmy i dobrze, tak jak miało wyjść, tak wyszło.
Tak.
Pięknie.
My dzisiaj kombinowałyśmy już tak słowem wstępu, jak to zrobić, żeby na trzech kamerach było, żeby transmisja była również na Lotife, ale no tam nie ma jeszcze zasięgów, więc żeby było na naszych. Chińskie kombinacje i wszechświat nas uwielbia, bo jest nieidealne rozświetlenie, ale jest.
Udało się. To jest niesamowite, tak, chciałyśmy troszeczkę inny układ, ale najpiękniejsze jest to, że w ogóle udało nam się wejść, tak, bo nie wiem, czy wiecie, ale na nowym koncie to jest tak, że są duże ograniczenia, bo jeszcze nie wiemy, kto to jest i Instagram chce was chronić. Zatem weszłyśmy dzisiaj na konto i mówię, o, otwieramy premierę, a to się okazuje live niedostępne. A my mówimy, nie, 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 w wszechświecie my to i tak, i tak robimy, także my to wymyślimy, jak to zrobić. Także bardzo, bardzo serdecznie Was witamy. Bardzo nam miło, że jesteście, bo widzimy, że już dołączacie do naszego spotkania, pomimo że premiera naszego... Dominika, nie słyszę Ciebie.
Bo powiedziałam do Iwo, że idealnie, bo on tam kadruje.
A, wyciszasz sobie pięknie. Okej, okej. Mówiłam, myślałam, że chcesz coś dodać. Premiera dzisiaj naszego nowego projektu i chciałyśmy Wam o tym trochę opowiedzieć i zaprosić Was do tego projektu przede wszystkim, ale najpierw chciałyśmy podzielić się z Wami z tą niesamowitą historią, jak to w ogóle się stało, że to nasze piękne, przecudne Lotife, czyli przestrzeń dla wyjątkowych kobiet, powstało, tak? Ja miałam przyjemność poznać Dominikę jakiś czas temu i gdzieś tam byłyśmy obok siebie, ale nie do końca miałyśmy od razu możliwość razem pracować. No i tak się w końcu złożyło, że zaczęłyśmy ze sobą rozmawiać i tematy nasze, takie zawodowe, o których razem gadałyśmy, okazało się, że mamy tyle wspólnych przestrzeni, tak się niesamowicie uzupełniamy, a ja od zawsze marzyłam, żeby stworzyć przestrzeń dla kobiet i powiem Wam, zresztą moje dziewczyny doskonale wiedzą, że ja już jakieś dwa lata temu próbowałam stworzyć taką ogromną przestrzeń dla cudownych kobiet, bo uważam, że wszystkie kobiety są cudowne, tylko nie każda z nas otrzymała odpowiednie wsparcie, żebyśmy się mogli rozwinąć, tak? Bo wszystkie jesteśmy cudowne, niesamowite, mamy taki potencjał i kiedy do mnie przychodzą kobiety pracować, to ja wiem, że jeden na jeden jestem w stanie niesamowicie im pomóc, żeby ten potencjał się rozwinął.
Ale na większą skalę jedna osoba ciężko, i jak spotkałam Dominikę i zaczęłyśmy rozmawiać, to się okazało, że my się tak niesamowicie uzupełniamy, że z tego musi wyjść coś więcej.
Tak. I to jest właśnie, jak wszystkie rzeczy są po coś. Ja bardzo często opowiadam o tym, że nie ma przypadków, wszystko jest po coś. Ja, Kasia, Ciebie poznałam od tej strony psychodietetycznej, a od razu się zakochałam w Twojej głowie i w Twoim sercu właśnie pod tym kątem, że ja mówię, ja! I miałam od razu właśnie też takie poczucie synergii pomiędzy nami, bo ja jestem bardziej ten rozum, nie? Czyli, a Ty jesteś bardziej to serce. I obie mamy bardzo dużo wiedzy, jeżeli chodzi o psychologię i takiej miłości do pracy z kobietami, bo widzimy, jak wiele kobiet się sabotuje, ale właśnie to, czego mnie zawsze brakowało we mnie z punktu widzenia procesów realizowanych z kobietami, to tego otulania. A ty otulasz, ty po prostu jak pracowałaś i pracujesz w programie właśnie psychodietetycznym z dziewczynami, z którymi ja też pracuję pod kątem zarabiania, to one zawsze wszystko podkreślały, Boże, bo Kasia jest taka cudowna, bo Kasia tak umie zmobilizować, bo Kasia umie tak powiedzieć w punkt to, co właśnie teraz powinnam usłyszeć, żeby zrozumieć swoje emocje, żeby zrozumieć swoje ograniczenia, żeby zrozumieć różne rzeczy. No i, i o to właśnie jesteśmy. Dzięki Ci za mobilizację do tego, bo ja zawsze jestem tak bardzo zajęta, że pewne rzeczy odkładam na półkę, ale to było moje wielkie marzenie, żeby zrobić projekt dla kobiet, który wydobywa ten potencjał, który sprawia, że nam przestajemy myśleć o ograniczeniach, zaczynamy doceniać siebie, że przestajemy myśleć o, o tym, czego nie możemy, a zaczynamy naprawdę wydobywać te wszystkie, te wszystkie nasze supermoce. I nazwa, którą wymyśliłaś, Lotife, która wynika z inspiracji trzema elementami, które znowu ja wymyśliłam, to też jest jeden z takich obrazów, który pokazuje, że my razem synergicznie dajemy dużo więcej niż każda z nas osobna, więc hmm, ja się nie mogę doczekać.
I to przepięknie się wspólnie dzieje, nie? To, co powiedziałaś. Nazwa powstała dzięki temu, że my razem zaczęłyśmy pracować, tak? I dzięki temu po prostu powstają kolejne elementy. Ja widzę tu już, że dziewczyny dołączają, także cześć, cześć, bardzo nam miło, że przychodzicie zobaczyć. I tak, ja też chciałam dodać jeden element, to co powiedziałaś, że każda kobieta, każda kobieta ma niesamowitą moc w sobie, niesamowite możliwości. Tylko to, jakiego procesu w życiu doświadczyłyśmy, sprawia, że niekoniecznie czujemy, że możemy, nie? A jeszcze w dodatku w społeczeństwie często tak jest, że jak patrzymy na tych wszystkich dookoła i próbujemy coś zrobić, to oni zamiast nam pomóc, to pomagają nam w taki sposób, że te nasze skrzydła są podcinane, tak? Więc ja doskonale w swojej pracy z kobietami na co dzień wiem, że one mogłyby zrobić dużo, gdyby miały to wsparcie, a tego wsparcia brakuje. Tak, i ja jestem takim duszkiem wspierającym, pomagającym iść. Ty świetnie pokazujesz drogę, określasz te cele, pokazujesz elementy, które trzeba wykonywać, a ja pcham, popycham, inspiruję. Bardziej inspiruję niż popycham, bo ja czuję, że jak się kogoś popycha, to trzeba go popychać stale, a chodzi o to, żeby złapać to flow i zacząć iść i czuć, że to jest fajne i nie patrzeć na tych, którzy nas niechcący rozpraszają, bo też nie wiedzą i nie czują, że mogą, Więc tak, to, to właśnie, że możemy nawzajem dać te najważniejsze z nas rzeczy, to co już pracujemy na co dzień z kobietami, to co daje niesamowite efekty, tak? Bo mi często się zdarza, że jak pracuję z klientkami jeden na jeden, to na przykład po dwóch miesiącach klientka do mnie mówi, wiesz co Kasia, wykupiłam tą trzymiesięczną współpracę, ale ja już nie mam problemów do wymyślania. Tak mi poprzestawiałaś w głowie, że ja już nie widzę tego jako problem, nie potrzebuję, tak? Czy my możemy ten trzeci miesiąc przełożyć na za chwilę, jak będę miała jakieś większe trudności? Ja mówię, o wow, nie? Wiem, w którym miejscu byłaś, jak do mnie przychodziłaś, a teraz mówisz, że możesz biec i pędzić, nie? Ja w swojej pracy jako psychodietetyk bardzo mocno skupiłam się nie na diecie, tylko na głowie, bo tutaj są te ograniczenia, tak? I teraz w coraz większej ilości miejsc słychać, że ta głowa jest najważniejsza, tak? Ostatnio rozmawiałam z lekarzem, miałam taką fajną rozmowę i on mówi, no zalecenia wszystkie są ważne, ale jak głowa za tym nie stoi, to nie mamy szansy tego zrealizować, tak? To jest na każdym jednym etapie i teraz gdzie nie włączymy, wszyscy, wszyscy mówią, głowa jest ważna, głowa jest ważna. Ja mówię, super, bo ja o tym mówię od pięciu lat, tylko teraz potrzebujemy pomóc, żeby ta głowa inaczej myślała i inaczej funkcjonowała. Tu jest ta różnica, nie? Bo my czasami mówimy, dobra, to byśmy coś chciały zrobić. Ja myślę, że dziesięć lat temu, jak byłam w innym miejscu, jakbyśmy się spotkały, rozmawiamy, że coś zrobimy, to ja bym się pół roku szykowała, a może za rok byłby projekt, nie? A dzisiaj wiem, że to troszeczkę inaczej funkcjonuje i potrzebujemy pójść. Tylko że jak my patrzymy tam daleko w tą przestrzeń, gdzie jest ten nasz efekt końcowy, do którego chcemy dojść, a potem patrzymy na miejsce, w którym jesteśmy, to sobie myślimy, dobra, to jak ja będę taka dobra jak tamten, to ja będę szła. Nie, nie, nie ma takiej szansy. Musimy wyjść z tego miejsca, w którym jesteśmy i podążać w tamtym kierunku, tak? I my w tym naszym procesie chcemy Wam zapewnić, już zdradzam odrobinę, za, za dużo nie powiem, tak? Bo umawiamy się codziennie po to, żebyśmy mogły Wam po trochu zdradzić, żebyście się dowiadywały, co dla Was pięknego przygotowałyśmy, ale w tym naszym procesie chcemy Was wziąć w przestrzeń, gdzie dużo szybciej pójdziecie po to, co chcecie, dowiecie się dzięki temu, jak fantastycznie Dominika potrafi zadać właściwe pytania, gdzie faktycznie chcecie dojść, bo czasami mówimy, okej, to ja bym chciała innego życia. I wtedy jest pytanie, jakiego? Hmm, to ja jeszcze nie wiem, to ja się zastanowię i wrócę do tego za dwa lata. I mija kolejny rok, a my za chwilę mamy nowy rok. Będzie się wszędzie pojawiać informacja, nowy rok, nowa ja, tylko jaka nowa ja, nie? I ja znam taki świetny dowcip. Jedna z moich klientek napisała do mnie, moja nowa ja zrobiła zakupy. No i moja stara ja nie ma co jeść, nie? I to jest ten problem, że my chcemy czegoś innego i próbujemy to coś inne, ale to coś inne jest tak totalnie nie nasze, że my się w tym nie umiemy odnaleźć, nie? I potrzeba właśnie tego procesu, który i ja, i Dominika robimy u siebie, ale teraz jak je połączymy razem, to to będzie po prostu wszystkie elementy, które są, ciary, dokładnie ciary.
Ja mam ciarki, autentycznie, naprawdę, naprawdę.
Wszystkie elementy, które są potrzebne, żebyście mogły dużo szybciej dojść do tych rzeczy, które chcecie i przede wszystkim dowiedzieć się po drodze, kim tak naprawdę jesteś, kim chcesz być, jak chcesz siebie narysować, tak?
Mhm.
Moje klientki często walczą z tym, mówią, no dobra, ja bym chciała być taka, ale jestem zupełnie inna, nie? A przełącznik tak naprawdę nie jest wcale taki trudny, tylko my potrzebujemy się nauczyć z tym funkcjonować i my to będziemy razem łączyć, żebyście poszły tam, gdzie chcecie.
I to będzie zdecydowanie krótszy proces. Ja jak sobie przypominam, jak ktoś mnie pyta, mówi, ja bym chciała być tam, gdzie ty. Ja mówię, nie chciałabyś. Wiesz, ile lat ja idę do tego miejsca. Ja nie miałam takich podpowiedzi, jakie są dzisiaj, ale dzisiaj my mamy to przetworzone i możemy dać. Mój proces zmiany zaczął się w dwa tysiące szóstym roku, kiedy ja zrozumiałam, że moje życie wcale nie jest fajne i ja dalej tak nie chcę. No to zobaczcie, ile to jest lat. osiemnaście, pełnoletność, nie? A my mamy zupełnie, zupełnie zdecydowanie krótszy proces. Ale zagadałam, Dominika, oddaję Ci głos.
Nie, nie, ja widzisz, że ja Cię uwielbiam słuchać, więc ja zawsze jestem tak podekscytowana, jak mogę Cię słuchać, więc bo, mm, czuję ciarki, absolutnie czuję, ma, mam ciarki, czuję ekscytację na to wszystko, bo to właśnie, co powiedziałaś wszystko, Kasia, to dzisiaj jest tak dużo wiedzy, że wiele osób chciałoby się rozwijać, chciałoby ruszyć z miejsca, ale jest tak zagubiona w tej ilości, że to jest problem. I my wykorzystujemy tą magię jedenastek, bo my przy okazji uwielbiamy pracę z energią, pracę z symbolami, doładowywanie się też takimi rzeczami i nie bez przyczyny jest, nie bez powodu jest dzisiaj premiera jedenastego listopada, o jedenastej jedenaście zaczęłyśmy mówić na tym live, czyli same jedynki, a jedynka, jedynki to jest nowy początek, to jest wzrost, to jest rozwój, to jest podążanie w tym kierunku właśnie tego, to, tego swojego takiego przeznaczenia na poziomie wydobycia z siebie tych najważniejszych rzeczy. I proces będzie, ja odkryję jedną tylko rzecz, jedenastomiesięczny, ale to, co faktycznie przygotowałyśmy dla Was, to to jest taka kwintesencja, żeby przestać się gubić. W tej ilości wiedzy dostępnej na rynku, w tej ilości wszystkiego, to będą tak proste pigułki, tak proste rzeczy, taki roadmap, po prostu roadmap do tego, żeby taka mapa jak G P S, żeby wiedzieć, dokąd się idzie, natomiast nie jedna mapa dla każdej z Was, tylko każda z Was na bazie tej mapy narysuje sobie własną, żeby wydobyć to swoje ja, o czym Kasia przed chwilą powiedziałaś, czyli jaka ja chcę być, ale to, żeby wreszcie odnaleźć tą siebie, albo inaczej, żeby odnaleźć odpowiedź na pytanie, jaka chcę być, żeby wiedzieć, jaką siebie stworzyć, nie? Bo ja często też powtarzam, że my nie mamy się odnaleźć w życiu, my mamy się stworzyć, ale żebyśmy wiedziały, jak się chcemy stworzyć, to my musimy odpowiedzieć sobie na fundamentalne pytania, to jaka ja naprawdę chcę być, jak ja naprawdę chcę żyć. Oderwać to od lustra społecznego, od takich przyczepów, które mamy od innych, że to powinniśmy, a to wypada, a to nie wypada, to jest fajne, a to nie fajne. Zajrzeć do tego serducha i znowu mam ciarki. I, <laughs> i, i znaleźć te swoje odpowiedzi, ale my będziemy pomagały w znalezieniu tych odpowiedzi, bo obie dobrze też wiemy w pracy z ludźmi, że jak się nie ma wiedzy pewnej, to można tak szukać całe życie i umrzeć nie znajdywszy. A, a, to jest, a to jest właśnie ważne, żeby, żeby mieć tę podpowiedź. I odczaruję jeszcze tylko nazwę. Lotife. Jak Iwo usłyszał nazwę, ja powiedziałam, jak ci podoba nazwa? On mówi, jak grecka bogini. Ja mówię, podoba mi się skojarzenie. Lotife jest od pierwszych słów love, time, Femininity, czyli miłość, czas i kobiecość. A to znowu jest zaczerpnięte z takich trzech fundamentalnych rzeczy. Obejrzałam coś, co mnie bardzo zainspirowało, że ludzie tęsknią za miłością, chcieliby mieć więcej czasu i boją się śmierci, chcieliby dłużej żyć. A my to trzecie, no bo przecież nie będziemy śmierci tutaj wrzucać w to wszystko. My to trzecie przekułyśmy w coś, czego my zupełnie nie doceniamy, kobiecość naszą, bo my sobie umniejszamy, my sobie nie doceniamy naszych supermocy, jakie to jest niesamowite. My jako konstrukt, jako kobieta to jest pff, największy cud świata i właśnie, żeby sobie przestać umniejszać, ale żeby też przestać popadać w skrajności, bo ja mam też, pracując z kobietami, takie poczucie często, że my albo sobie tak strasznie umniejszamy, albo znowu tak kozaczymy, że już nikogo innego nie potrzebujemy, tych mężczyźni są fe, wszyscy są fe, ja jestem taka superwoman, a to nie o to chodzi, zupełnie nie o to. Więc odedrzemy to też ze skrajności i to, co mamy dla was, bo my będziemy bardzo starały, bo my byśmy to godzinami do was mogły mówić, ale co bardzo będziemy się starały robić, to zamykać to też, dawkować Wam pewne rzeczy, czyli do czego Was zapraszamy teraz? W czwartek o siedemnastej, o siedemnastej, nie?
O siedemnastej, tak.
Nie, o osiemnastej. O siedemnastej.
O siedemnastej.
Bo ja tak się mylę, przepraszam Was, dlatego że w Portugalii jest godzinę wcześniej i czasem się zastanawiam, czy to był polski czas, czy portugalski.
O piątej. Tak.
W czwartek o siedemnastej będzie webinar. Już jutro będziecie mieć możliwość zapisania się na ten webinar, bo będzie się trzeba zapisać i tam odkryjemy dużo, wszystko, to co potrzeba wiedzieć, żeby rozpocząć z nami ten proces jedenastomiesięczny. Natomiast teraz, codziennie, tutaj o jedenastej jedenaście będziemy do Was coś odkrywać, będziemy mówić, będziemy inspirować, będziemy podawać już takie rzeczy, które Wam będą wybrzmiewały w głowie.
Tak, bo przede wszystkim potrzebujecie, żeby zacząć, żeby coś zacząć robić, potrzebujesz mieć poczucie, że możesz, że masz wpływ, że to jest dostępne, bo my bardzo często marzymy, chcemy i nam się śni, ale potem nie możemy zacząć. I ja pracując ze swoimi klientkami odkryłam jedną mega rzecz, o której się rzadko mówi, że my chciałybyśmy i marzymy, ale nie mamy poczucia, że możemy. Przez to stoimy w miejscu i często ludzie nazywają to blokadami, grzebią mega strasznie głęboko. Wiecie, czasem przychodzi do mnie klientka, mówi, jestem w czteroletnim procesie e, zmiany. Ja mówię, super, cieszę się, bo genialnie, że nad sobą pracujesz. A potem my pracujemy trzy, cztery, pięć miesięcy, ona mówi, ja z tobą zrobiłam w pierwszy miesiąc więcej niż cztery lata w całym swoim procesie. Nam zależy na tym, żebyś ty przeszła do tego miejsca, więc my znamy te elementy, które trzymają i pozwalamy iść dalej. Ale jak ty masz poczucie, chciałabym, ale to nie dla mnie, to to jest najważniejsza blokada, więc my chcemy dać, oddać ci, bo ty ją miałaś, tą sprawczość.
Jak byłaś malutkim dzieckiem i za przeproszeniem zrobiłaś siku w pieluchę, to wrzeszczałaś tak głośno, aż to mama się zorientowała, bo nie byłaś w stanie powiedzieć, czego potrzebujesz, nie? I my mamy to w sobie, my mamy to poczucie, że możemy osiągać to, o czym marzymy i czego pragniemy. Tylko później w tym procesie socjalizacji zadziały się różne rzeczy, które sprawiły, że schowałaś się trochę w taką skorupę, nie mogę, to nie dla mnie, to niedostępne. I wiecie, co jest najgorsze, na co ja się nie zgadzam? Ja wszędzie czytam, gdzie nie wchodzę w jakieś miejsca, że tylko dziesięć procent ludzi osiąga jakiś tam sukces, a jeden procent osiąga szczyty. Ja mówię, a co z, nas, z nami resztą jest nie tak? Bo ja się zaliczałam całe życie do tej całej reszty. Tylko ja miałam zawsze poczucie, czekaj, czekaj, to nie to, że ja nie mogę, tylko oni robią coś inaczej. Co oni robią inaczej? Ja któregoś razu, jak do jednego z programów do promowania chciałam sobie podliczyć, ile ja wydałam na to, żeby się nauczyć tego, co inaczej. To jak doszłam do stu tysięcy, to powiedziałam, koniec, nie liczę dalej, <laughs> bo jak mój mąż to usłyszy i zobaczy, to mówię, mam przechlapane, oczywiście żartując. I doszłam do tych stu tysięcy, bo ja tam chciałam się uczyć, dowiedzieć tego, co oni robią inaczej, nie? I okazuje się, że to nie jest to, że my się urodziłyśmy w gorszym miejscu, tylko my po prostu nie robimy pewnych rzeczy, bo nie wiemy pewnych rzeczy, robimy je inaczej. I nic dziwnego, że dziewięćdziesiąt procent nie może osiągnąć tego, o czym marzy, bo to nie chodzi o to, że my nie marzymy, my chcemy, tylko okazuje się, że to jest dla nas niedostępne. Niedostępne jest tu, bo nam wtłoczono pewne informacje i my je wam odczarujemy, bo to wszystko, o czym marzysz, jest dla ciebie dostępne. Może nie tej wersji, którą jesteś dzisiaj, bo masz pewne blokady, ograniczenia, my będziemy je ściągać, tak? Ale jest dla ciebie dostępne. I ja się śmieję, bo jak rozmawiałyśmy z, z Dominiką i ustalałyśmy proces, ja mówię, da, dajemy dziewczynom gwarancję, że będą osiągać swoje cele. Dominika mówi, nie, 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 żadnej gwarancji. Czekaj, czekaj, jak to gwarancję? Przecież nie wiemy, czy pójdą. Ja jestem przekonana, bo ja pracując z dziewczynami, widzę, jak przychodzą do mnie dziewczyny czasami w takim stanie, że całe ciało mówi, nie jestem w stanie funkcjonować na tym świecie. A po procesie one po prostu fruwają i dla mnie nie ma nic piękniejszego, jak widzę kolejną kobietę, która po prostu zaczyna fruwać w swoim życiu i zarażać inne. Bo to nie o to chodzi, żeby ten nasz proces był dostępny dla malusieńkiej grupki ludzi. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zaopiekować się wszystkimi, chociaż mamy bardzo ambitne plany, żeby to było naprawdę dużo kobiet. Dlatego tworzymy przestrzeń, a nie tylko i wyłącznie elitarną, malutką społeczność. Tak?
Tak.
Żebyście mogły te swoje cele realizować. Im nas jest więcej szczęśliwych, spełnionych kobiet, tym żyjemy w lepszym świecie. Dla siebie, dla naszych bliskich, dla dzieci. Nie? Ja często sobie kiedyś myślałam, jak zaczynałam ten swój proces, czemu moja mama tego nie zrobiła i ja dzisiaj biedna muszę to robić, nie? Ale później poprzestawiałam w swojej głowie i dzisiaj mówię, wow, jak fajnie, że ja dzisiaj mogę to zrobić. Dzięki temu moje dzieci, moje wnuki i tak dalej będą miały inny świat. I my wykonujemy dzisiaj tą robotę. I to nie jest łatwe. Wymaga trochę odwagi, ale my was będziemy, Dominika będzie motywować, ja będę poklepywać po pleckach i wspólnie będziemy was inspirować, żebyście mogły wprowadzić te zmiany.
To jest właśnie niesamowite, że dzisiaj przy tej dostępności wiedzy i tego wszystkiego, to co ty w siebie zainwestowałaś, to co ja w siebie zainwestowałam, nikt nie musi myśleć przez pryzmat Boże, ile ja muszę w siebie zainwestować albo ile to musi trwać. Nie, nie musi. jedenaście miesięcy, to wyobraź sobie jedenaście miesięcy życia. Ja znowu mam ciarki, nie wiem, jak się to dzieje. jedenaście miesięcy, które sprawi, że to jest jak skok kwantowy w życiu. Nie? No bo to jest taka ilość kwintesencji i już tego wszystkiego, co tylko trzeba wiedzieć, żeby faktycznie zrobić tą drogę, że to będzie pff, najlepszy rok w swoim życiu, mogę powiedzieć. Absolutnie najlepszy, najlepszy rok w Twoim życiu. Zapraszamy do zaobserwowania kanału właśnie Lotife. Macie go tutaj też pewnie podlinkowanego albo go widzicie. Bądźcie z nami. Na razie będziemy nadawały tak na tych trzech kanałach, docelowo pewnie później zostaniemy już tylko na Lotife, natomiast na razie będziemy nadawały na trzech kanałach. Bądźcie z nami jutro o jedenastej jedenaście. Będziemy Was informować też na bieżąco, warto zaobserwować wszystkie nasze kanały, będzie bardzo dużo się działo. Docelowo będzie też kanał i cały proces po angielsku, ale najpierw, najpierw się skupiamy na, na po polsku, więc ja jestem podekscytowana bardzo. Dziękuję Wszechświatowi, że Wszechświat mi Ciebie, Kasia, postawił na, na drodze, dlatego że absolutnie mam poczucie, że, że zmieniamy świat.
I ja wzajemnie dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo. To jest niesamowite.
Po prostu do tej pory zmieniałyśmy świat, a teraz to już pff, ja. Więc kończymy na dzisiaj, musimy się ukryć już więcej, <laughs> bo to będzie nasze wyzwanie zawsze. Dzięki Ci śliczne, że jesteś. Dziękujemy Wam, że jesteście. Dzielcie się tym, co robimy i tym, co początkujemy ze wszystkimi kobietami, którym dobrze życzycie, albo tym, którym niekoniecznie macie dobre relacje, ale chciałybyście, żeby one, pracując nad sobą, poprawiły też wasze otoczenie, bo czasem mamy w swoim otoczeniu takie kobiety, które są toksyczne, ale bardzo nam zależy, żeby ta relacja się naprawiła w przyszłości, więc takim też warto nas polecać, żeby dołączały. I więcej szczegółów w czwartek, godzina siedemnasta na webinarze, a codziennie jedenasta jedenaście tutaj na kanałach krótkie live'y. Będziecie widziały, że warto z nami być, bo, bo ja zawsze, no widzicie, kilka razy już ciarki, jak, jak ja słucham tego, co mówi Kasia, to zawsze czuję, ja, ja muszę już, już muszę wszystko robić, bo to jest taki poziom mobilizacyjnego otulenia. Nawet twój głos jest otulający, wszystko jest otulające, także
Widzimy się jutro. Dzięki dziewczyny za dzisiaj. I tak jak mówiła Dominika, warto nas polecać dalej, bo jak już przyjdziecie do nas, to Wam zdradzimy wszystkie szczegóły, bo myśmy to tak ułożyły, że to jest po prostu aż niesamowite. Dzięki, do jutra.
dzięki, pa!